No i przygotowania do kolejnego lotu. Gołąbki wyszły na pole się pomoczyć, bo lataniem to ciężko nazwać. Ale cały tydzień taki ma być, no to co poradzisz. Mają cały tydzień być zamknięty. Te niech chociaż skrzydła rozprostują. Pogoda jest paskudna. Witamy dzisiaj w gołębniku lotników. Wiktoria pomaga mi obrączkować młodziaki. Tu razem z córką przyszła za tatą do gołębnika. Tutaj mamy dwa młode, akurat po córce szaleńca, która za 2 lata w jednym roku miała i 10 konkursów. Ej, nie bij. A w następnym, no super, super moja lotniczka. Także je zaobrączkujemy i rozłożymy. Wikusi się podoba. Jaki jest młodziaczek? Słodki?
No.
I drugi będzie płowy, a jeden będzie niebieski. Założyliśmy obrączkę i rozłożyłem po jednym.
Czemu?
Tak wygląda.
Czemu on wygląda tak? Patrz, jakie ma duże ciało. Ja to dopiero. Bo nie uczymy go łatać. Czemu zrobiłeś tu?
Obrączkę mu założyłem.
Czemu?
Musi mieć, każdy ma obrączkę.
Zobaczę. Nie ma orzeszkiego. Ma orzeszki. No ma. Ma.
No. Ten tu nie chce dać. Dostać się do gniazda. Co robi ten gołąbek?
To zrobi ten gołąbek.
Ała. Ale bije.
Zrobi gołąbka.
W każdym gnieździe zostawiam jednego młodego. Po co się mają stare męczyć? No i są rozkładane po prostu z tych najlepszych gołąbków. Lepszych par zostawiam. Rozkładam. A z tych gorszych par nie są zostawiane. Po pierwsze, wychowa się mniej młodych, lepszej jakości. Młode będą ładniejsze, jak będą po jednym chowane. Stare się mniej zmęczą. Także same plusy. O, ten samczyk wydał już 2 razy najlepszego lotnika. Akurat z różnymi samicami. No, także tu jest rodzeństwo Najlepszego lotnika, jednego będzie chował, drugi będzie pod inną parą. Tu są kapitalne młódki. Na 6 młodych odchowanych, po 3 lotach 18 konkursów. To jest córka szaleńca z synem Rudego i jednocześnie synem matki żony szaleńca. No, także wybitna para, super. W sumie i na dodatek jest to para złożona na pokrewieństwo, bo jej matka tej samiczki to jest jednocześnie matką tego Rudego, więc to <laughs> dobrze to mówię? No tak, dobrze. Nie matką, tylko jedno pokolenie dalej, tak, bo to nie jest przecież brat ze siostrą. Bym się zagubił. No i tutaj jest drugi rozłożone, żeby się fajnie chowały. No, rozkładanie ma to do siebie, że tu wiaderko pięknych, zdrowych młodych musi opuścić mój gołębnik, ale nie ma tego złego. Przyjeżdża kolega, zabiera je do siebie na podkładkę, co nie zmienia faktu, że jego trafią do, że tak powiem, O, dzień dobry.
Tak, słucham.
No, moje przeżyją, ale u niego muszą w jakieś gniazda trafić, więc
Tu mam numer telefonu, pewnie od męża, bo gołąbek.
Mhm.
może ja w sumie
Tak, tak.
No, jest gołąbek u mnie, weszedł, znaczy w sumie weszedł.
mogę się dobrze czuć, no ale to jest nieuniknione, selekcja musi być.
Ja go złapałem na ziemi, bo już był tak zajechany, że przy gołębiach mi chodził i mi po prostu na schody, co wchodzę do gołębnika, wefurgnął i go już do ręki złapałem, bo był wychudzony strasznie, nie?
Także te młode, ładne, zdrowe pojadą do kolegi, a on sobie je podłoży i wychowa.
No, bo tutaj to są Tychy, nie?
Mikołów w sumie, no ale mąż do Tychów należy, tak.
Mikołów to blisko, bo tutaj za Mikołowem, ja tutaj Pawłowice Śląskie za Pawłowicami Śląskimi, nie?
Aha, aha.
A jest mąż?
Jest mąż, jest, tylko mąż nie mówi, nie? Ale ja dam na głośno mówiące, niech pan mówi. To będzie słyszał.
Znaczy tak, numer gołębia 7195.
7195. To jest twój. No to jest od męża gołąb, no.
No, on weszedł przed weekendem, nie teraz, tylko przed weekendem, bo ja go złapałem, zaraz pani powiem, jakoś, no dzisiaj jest dopiero niedziela, czwartek, coś takiego, bo dwa obce chodziły, on po poprzedniej niedzieli, w poniedziałek się mi tu zaczął pałętać, chodzić po ziemi, zbierać, ale no mówię, na tyle słaby i wychudzony, tak już jest lepszy, bo siedzi w wolierze z ozdobnymi, z mewkami, nie? Tu córka ma, no więc się kuruje powoli, ale dzwoniłem, to mi telefon padł, więc po prostu dopiero dzisiaj, bo 2 dni temu chciałem zadzwonić, a w momencie jak dzwoniłem, to mi się bateria wyładowała, a potem 2 dni zapomniałem, no i co z nim zrobić?
No dobrze, no.
Co z tym gołąbkiem zrobić, jak to byście widzieli?
No jak dojdzie do siebie, to niech go pan wypuści, to on dojdzie do nas tutaj.
No, bo on, ale to mówię, z tydzień czasu potrzebuje. On jest jeszcze chudy, teraz nie ma pogody, to chyba dopiero za...
No, to jak trochę nabierze siebie, to niech pan go wypuści, to on na pewno leci.
To coś podejrzewam, że za tydzień. Chyba że pojadę gdzieś na dozorna, zakupy, to już by to tam go wyrzucę, będzie miał bliżej. Bo mam jeszcze jednego obcego z Rudy Śląskiej, głosiłem gościowi.
No, dobrze, dobrze.
No to pojadę, to pozabieram te obce i tego, i wypuszczę. Nie wiem, samczyk taki na glazer oku nakrapiany, rozpierzony.
Dobrze.
No, to tyle, to chciałem zgłosić.
To dziękuję panu bardzo, no.
Pozdrawiam.
Ja też pozdrawiam i dziękujemy bardzo.
A ten niebieski jest z Rudy Śląskiej. Zgłosiłem go hodowcy. Pięknie się już trzyma. A jak pięknie wygląda już w ogóle. Aż się świeci, gładziutki. Wydobrzał. Jak zrobi się warunki pogodowe i będę miał wyjazd gdzieś tam do kierunku od domu, to je wezmę oba i razem wypuszczę. O, jaki piękny. Jak mu się tu pięknie między MF-kami powodzi. Z kolegą miło mi się rozmawiało. Znajomy, wspólnego znajomego Norberta. Też się posili. No, a to jest łobuz po pitbullu od Dominika Palarskiego. On nie wchodzi do gołębnika, nie wiem czemu. Przy czym na 3 wkładania ma 2 konkursy. Tak śmiesznie, ale nigdy nie wchodzi. Po porannym oblocie cały dzień jest na polu. Wchodzi dopiero po wieczornym oblocie. Albo przy wieczornym karmieniu, bo nie zawsze jest oblot. Jak zwołuje, to wtedy wchodzi. A jak się śmiesznie zachowuje. A i zawsze siedzi na dachu. A z lotu siada w środku stawki i robi konkurs. Śmieszny gołąb. Tutaj piękny młody po gladiatorze. Tutaj młodzież po rozpłodzie. A też muszę tam wybrać koledze jednemu i przedstawić, co mu wyślę. Tak sobie tu siedzą elegancko w zdrowiu. Te gołąbki są do sprzedaży.